Dzień dobry, witam serdecznie Panią. Pytanie pierwsze. Co wybrać? Czy etat, czy etat tu, gdzie Pani jest, czy przeniesienie? Troszeczkę dziwnie mówię, tak jakbym miała kluskę w gardle, ale wie Pani dlaczego. <clears throat> Okej, co dla Pani lepsze? Decyzje. Czy zostać tu, gdzie jest, czy, czy pójść gdzieś? Wie Pani, tak na pierwszy rzut oka to nie za bardzo mi się podoba ten motyw przejścia do, do tego, do, no, do logistyki. Ok. Tło problemu. Rycerz kielichów. Tutaj mogą, może ten rycerz sugerować obiecanki, niespełnione obietnice. Ogólnie rycerz kielichów niesie propozycję, także no mamy tu do czynienia, tak, z propozycją. <coughs> Natomiast bardzo często bywa tak, że rycerz kielichów naobiecuje, naobiecuje, naobiecuje i nie spełnia tych obietnic. Co jeszcze? Problem może też polegać na tym, że swoją decyzję może Pani opierać na jakimś mężczyźnie. On może być tłem problemu. Um, no, znak zodiaku, skorpion, rak, ryby. Tak? Może to być te, ten mężczyzna, czyli jakby tłem problemu e, może być ten mężczyzna, to co on mówi, e, to co w jaki sposób być może wpływa też na Pani życie. Także tutaj byłaby chyba taka sugestia, że um, no, raczej słuchać samej siebie, tak? I postępować tak, jak Pani uważa. Opcja numer jeden to będzie opcja zostaje Pani póki co tutaj w obsłudze czy w logistyce. Ok, jak się Pani będzie czuć w obsłudze? Jak się Pani czułaby, gdyby Pani przeszła? Proszę Pani, i tu, i tu E, I tu, i tu mam wrażenie, że nie będzie Pani długo. Czyli jeżeli Pani zostanie w obsłudze, to przyjdzie dla Pani taki czas, że Pani w dość niedługim czasie, no dajmy na to rok, tak? Pani to zmieni. Tyle tylko, że jakby wyczuwam, że to nie będzie Pani zmiana, tylko ktoś Pani coś zaproponuje. Na przykład, no ocenię, że Pani sobie bardzo dobrze radzi, tak? Bo to jest karta sądu ostatecznego. Dobrze sobie Pani radzi, zatem można Pani powierzyć jakieś bardziej poważne obowiązki. A tu mamy w tej drugiej opcji kartę śmierci. Znowu zmiana, transformacja, czyli poszłaby Pani tam i znowu po jakimś czasie e, chciałaby Pani się rozwijać, coś zmienić, zamknąć i pójść w nowe, tak? Jest taka, tu jest bardzo duża siła transformacji, czyli idzie Pani do tej logistyki, e, ale w miarę upływu czasu coś się w Pani zmienia, Pani dojrzewa, tak jak z poczwarki rodzi się motyl, który jest piękniejszy, nie ukrywajmy, niż poczwarka, prawda? Nie ma więcej funkcji, bo lata. E, więc przy tej drugiej opcji tego samopoczucia Pani zapragnęłaby nowej wiedzy, nowego um, pozyskania, tak, czegoś dla siebie, dla doskonalenia samej siebie. Także i w jednej, i w drugiej opcji czuje się Pani, że to jest tylko przejściowy etap Pani życia. Co dałaby, rozłożę karty do końca, e, Pani praca tu i co dałaby Pani praca tu. Wynik rada. Wynik rada. Może jeszcze coś innego sobie wezmę. <clears throat> Przy tej pierwszej opcji powiem tak, teraz przy rozłożeniu tych już wszystkich kart, tak? Mam wrażenie, że nie ma tutaj takiego jednoznacznego wskazania, że to jest to super, a tamto to jest drugie, to jest B. Straszne. Co zyskuje Pani, będąc w opcji numer jeden? Mamy pazia buław. Ma Pani tak, dużo takiej kreatywnej pracy, dużo ruchu, dużo działania, duży przepływ jest informacji.
Ale proszę zobaczyć, mamy tutaj dwa pazie. Mam wrażenie, że właśnie w tym paziu to ciągle będzie się Pani czuła jak taki młody człowiek przyjęty do pracy na tym samym stanowisku i to jest paź. Tutaj jakby póki co jeszcze nie ma takiego mocnego pójścia naprzód i być może tu w tej karcie sądu ostatecznego Pani będzie chciała, no niech mnie ktoś zauważy, niech ktoś rozsądzi, oceni te moje starania, tak? E, cały czas w opcji numer jeden jest Pani na pozycji ucznia, paź denarów. E, zarabia Pani niestety mniej, niż by Pani oczekiwała. Natomiast no, są to stabilne mm, pieniądze. E, I jeszcze dobrałam jedną kartę, dziewiątka buław. Dziewiątka buław to jest taka karta kluczenia, pokonywania przeszkód, czyli ta droga, opcja numer jeden, ona nie jest usłana różami, ale też nie jest do końca jakaś tragiczna. Tu, także mówię, dużo jest do nauczenia się, bo ma Pani dwa pazie i mam wrażenie, że ten proces mm, awansu będzie nieco dłuższy w opcji pierwszej niż w opcji drugiej. Co przyniesie Pani opcja druga? Król mieczy. No, atmosfera tutaj, wie Pani, bardzo naukowa, bardzo e, taka zimna, chłodna, wymagająca. Król mieczy może być takim człowiekiem, który stoi z batem i pilnuje, prawda? On ma doświadczenie, czyli w drugiej opcji zyskuje Pani niewątpliwie doświadczenie większe, aniżeli w opcji pierwszej. W opcji pierwszej ma Pani pazia. Działa Pani, tu poleci, tam poleci, ale jakby ilość tych informacji, które mogłaby Pani tutaj pozyskać, jest mniejsza, mówię o doświadczeniu, niż w opcji numer dwa. W Królu Mieczy, mimo że ciężej, bardziej wymagająco, to jednak to jest taki wyższy standard, bym powiedziała. I dla Pani rada i wynik siódemka denarów. Ta druga droga może okazać się dla Pani inwestycją w przyszłość. Dopytałam, jest jeszcze czwórka mieczy. I teraz kojarzy mi się, e, kojarzą mi się dwie sprawy. To jest inwestycja w przyszłość odciągnięta w czasie, ale też jako wynik karta ta może sugerować to, że mimo jakby dobrego startu dla Pani, trzeba by się tu pogodzić, tak? Ten król mieczy, no to taki, mówię, wymagający, czy szef, czy, czy przełożony, e, to jest bardzo często karta ludzi mundurowych, tak? To nie wiem, czy by Pani tego, tego, temu podołała, bo to jest dosyć wymagająca ścieżka i w czwórce mieczy może Pani za pewien czas w przyszłości mówić, nie, ja to zawieszam, wieszam to na kołku, nie chcę tego, bo to jest dla mnie za ciężkie pod względem zniesienia wszystkiego psychicznie, no bo jednak te wymagania są tutaj znaczne. E, także wybierając ścieżkę numer dwa, moim zdaniem, Pani musi być pewna tego, co Pani chce robić. Przy ścieżce numer jeden, dwa pazie, mówię, a no taka praca niezbyt wymagająca, tu polecę, tam zrobię, tu pogadam. Um, I też w karcie sądu ostatecznego istnieje, będzie istniała w przyszłości możliwość awansu, możliwość zmiany, możliwość przejścia gdzieś wyżej. Tak? I jest to wszystko lżejsze. Tu podobnie w przyszłości transformację. Pani, pani w tej karcie śmierci może również zrobić radykalną właśnie transformację, że pani tego dalej nie chce ciągnąć. W przypadku transformacji pozytywnej, jeśli by wytrzymała Pani wszystkie te wymagania, a będą, to intelektualnie, mentalnie, doświadczeniowo zyska Pani dużo, dużo więcej. Przepraszam, napiję się. I druga kwestia. Um, relacja dość trudna. Czy dalej pracować nad tą relacją, czy zakończyć? Ok. Zróbmy sobie tak. Podaje mi Pani imię. Jakie uczucia ma wobec Pani Pan? Pani do Pana uczucia. Jaką on postawę będzie wobec Pani prezentował i co go tak naprawdę absorbuje. Pani postawa wobec niego. Co Panią będzie absorbować. <clears throat> Co on ma w myślach? Dziewiątka denarów. Co pani ma w myślach? Trójka buław. Na przyszłość dla pani, na przyszłość dla niego. <clears throat> Proszę pani, tutaj to już od razu na spodzie kart pani pokażę. Przede wszystkim mamy kartę mm, koła fortuny, mamy kartę dziewiątkę kielichów i dwójki denarów. To zestawienie mówi o takiej różnorodności, czyli raz tak, raz tak, raz na wozie, raz pod wozem. <clears throat> Szybko się to wszystko zmienia. <clears throat> Druga interpretacja, że właśnie ta relacja jest w fazie e, takiego koła fortuny, gdzie krótko mówiąc, jak sobie pani pościeli, tak się pani wyśpi. Czyli jakby chcąc zostawić tego pana w danym momencie, te, tu i teraz, jest to dobry moment dla pani. W kole fortuny jest ten czas zmienny, czas na zmiany. Co mogę pani powiedzieć o uczuciach? No w ogóle z tych kart widzę, że pani jest bardziej zaangażowana uczuciowo w ten związek, aniżeli ten pan. Pani w Królowej Kielichów, on w Szóstce Mieczy. Wie pani, mam takie wrażenie, że ten pan chce odejść. Być może jest, no nie wiem, dotarło do niego, że sytuacja w tym związku się nie układa dobrze i chce odejść. Tu nie ma uczuć. W głowie mu, proszę pani, przeprowadzka do jakiegoś domu albo <clears throat> jest to dość duży budynek, <clears throat> więc jest tutaj taki motyw przeprowadzki, zmiany budynku, ale też dążenie do takiej samorealizacji finansowej. Postawa wobec pani, którą on prezentuje, jest piątka mieczy, karta oszustwa, a u pani rycerza kielichów. Dlatego twierdzę, że pani w, to, w ten związek jest i jeszcze będzie zainter- bardziej zaangażowana, aniżeli ten człowiek. Pani jest po prostu szczera, pani daje uczucia, natomiast człowiek <clears throat> daje kłamstwo. Co go najbardziej absorbuje, i tu myślę troszeczkę <clears throat> sięgnę w inny temat, bo tu mamy królową buław. Być może, proszę pani, te wszystkie zmiany są związane z, z inną znajomością.
Co go w tej chwili absorbuje? Królowa buław, czyli może być inna kobieta. To jest karta romansu, takiej podrywaczki. U Pani jest karta diabła, czyli czuje się Pani um, zniewolona, czuje się Pani zazdrosna, czuje się Pani taka rozgrywana, tak? Jak ktoś robi, tak Pani, że tak powiem, postępuje. Czyli to nie Pani rządzi swoim życiem, ale powiedziałabym, że ten człowiek ma bardzo duży wpływ na Panią. E, mataczy, kręci, zniewala. Tylko jest w tym jedna rzecz, że ja troszeczkę czuję, że Pani pozwala siebie w ten sposób traktować, a nie powinna Pani. Nie powinna Pani, ale po prostu ktoś perfidnie, ta osoba perfidnie wykorzystuje Pani uczucia. Natomiast co do przyszłości. Zarówno u Pani w trójce buław, jak i u tego Pana, dziewiątka denarów, e, rysuje się możliwość funkcjonowania bez siebie. Pani w niedługim czasie w trójce buław może podążyć w zupełnie inny związek. Zresztą mamy tu asa buław na przyszłość. As buław mówi o czymś nowym, mówi o relacji takiej, no na początku romansowej, ale będzie widziała Pani dla siebie jakiś cel. Być może ten cel będzie związany, na przykład może być z przeprowadzką, bo w trójce buław zawsze, oprócz tego, że łapiemy coś nowego, dołączamy do grupy, jeszcze może nastąpić motyw takiego e, przemieszczenia się geograficznego. Natomiast u Pana karta Słońca. E, proszę Pani, ja myślę, że zamiast siedzieć razem i drzeć koty, e, każde z Państwa powinno zająć się swoją przeszłością, przyszłością, bo zarówno dla Pani, jak i dla Pana ta przyszłość rysuje się całkiem dobrze. Ja wiem, że Pani by teraz chciała usłyszeć, jaką on to karę poniesie, ale w ten sposób nie można myśleć, tak? Pani musi się zająć swoim życiem, a nie kombinować, co by tu jemu zrobić, żeby mu los dokopał, bo czy Pani chce, czy nie, ale w pewnym momencie to tego typu myślokształt do Pani może wrócić. Także tu bardzo proszę o takie skupienie się na sobie, o znalezienie sobie nowego celu, nowych znajomości, nowych przyjaźni i bardzo szybko Pani pozna kogoś, w kogo się Pani, że tak powiem, zaangażuje. No tu razem z tą kartą diabła, te karty mogą mówić no, o takim bardzo płomiennym e, romansie. Seks, krótko mówiąc. I to taki, że aż furczy, ale być może jest to Pani w tym momencie potrzebne, prawda? Żeby tak się tu mentalnie wspomóc i No i, i, i znaleźć się w nowym otoczeniu, podreperować siebie psychicznie. Mm, przyszłość tej relacji, tak jakbyście byli Państwo z dwóch bajek, o różnych energiach. Także nie ma takiej, no nie widzę tutaj takiej wspólnej płaszczyzny porozumienia. On chce gdzieś się przeprowadzać, może Pani się na tę przeprowadzkę nie, nie zgadza, więc on tutaj oszukuje, kogoś ma na horyzoncie i jeśli on zrealizuje ten plan, no to nie będzie mu źle, tak? Ale Pani również nie będzie sama. Także trzymam kciuki, dobry czas na zmiany. W bardzo łatwy, gładki sposób Pani by zmieniła, w sensie rozstała się z tym panem bez jakiegoś uszczerbku, łez, płaczu i, i w ogóle lamentowania. Dziękuję bardzo serdecznie.